Partnerem dzisiejszego odcinka jest Centrum Smartfonów. Witam dzisiaj z racji, że czekamy na inne tematy, które będą na kanale. Naprawimy sobie Motorolkę. Jest to model E dwadzieścia dwa. Jak widać, jest wygięty korpus, wyświetlacz do wymiany. On jest ogólnie sprawny, ale nie będę go już włączał. Ale wymieniamy sobie kompletny korpus razem z, z wyświetlaczem. Także wrzucamy na maszynkę, niech się podgrzeje, ściągniemy klapkę i zabieramy się do roboty. Jak widać, klapka już zdjęta. Teraz wyczyścimy klej z tej klapki, ponieważ on się drugi raz nie będzie nadawał do przyklejenia. Wyczyszczę z klapki, wyczyszczę z tej części i zaraz wracam. Już mamy wszystko obczyszczone, zabieramy się za rozkręcanie. Wiem, że to będzie żmudna praca, bo jest ich trochę. Tu jest ok. Później to obczyścimy.
Dobra, wracam za chwilę, nie będę was zanudzał tym rozbieraniem. Teraz zajmiemy się baterią i tutaj tymi szpilkami, ale to jest cienki temat. A będziemy zakładać taki nowiutki korpusik, więc w międzyczasie jak tam się grzeje, a, super poszło, ładnie. Zaraz to wytrzemy, przedmuchamy. Jeszcze ta jedna tasiemka, więc zabieramy się za nią na delikatnie, zaraz wracam. I tu mamy stary korpus. Tylko jest nowiutki. I zabieramy się za składanie. Nowiutkie siateczki oczywiście są.
<laughs> Mieliśmy małą awarię, także na chwilę przerwa. Dobra, jestem z powrotem. Kamera wisi. Się odczepiła. Hmm. Jak widać, wyświetlacz działa. Także yy, składam resztę do kupy i za chwilę wracamy. No teraz będę składał do kupy, jak widać wszystko działa. Yy, wszystko skręcę, przykleję klapkę. Nie ma jakby co więcej pokazywać. Yy, to jest raz, a dwa, coś strasznie dzisiaj mi się kamera grzeje. Yy, co chwilę mi się wyłącza, więc yy, nawet może być tak, że nie będę wiedział, że się wyłączy, więc tak już widzieliśmy, wyświetlacz działa, dotyk działa, korpusik zmieniony tutaj. O, no i znowu. Tutaj mamy stare, popękane, więc nie ma sensu jakby dwa razy tego samego nagrywać. Także dzięki za dzisiaj i do następnej wymiany.